Cześć, tu Marek i Rośliny. Dzisiaj pokażę Wam rośliny, które fajnie mi rosną ostatnio. Jestem bardzo z nich zadowolony. No i przy okazji przesadzimy też kilka z nich, no bo bardzo tego wymagają i zobaczycie mega atak korzeni hydroponicznych. <laughs> Zapraszam na odcinek. Nie wiem, od czego zacząć. Eee, dobra. Eee, będą alokazje, żeby nie było, że tylko hoje, będą alokazje, bo muszę Wam coś pokazać, mega. Ale zacznijmy może od hoi, bo teraz musiałem je podlać. Jak wiecie pewnie, jeśli oglądaliście ostatni odcinek, zrobiłem bazarek na Instagramie i przez ostatnie dwa dni po prostu przez to byłem wyłączony z życia, bo mnóstwo paczek trzeba było spakować, nadać i tak dalej. Nie wszystkie jeszcze wyszły, część wyszła dzisiaj, część pójdzie jutro. Dobrze, że jest dosyć ciepło, więc myślę, że wszystko powinno być w porządku. No ale pokażę Wam teraz rośliny, które właśnie podlewaliśmy, no bo po tym remoncie, który był na korytarzu, wszystko się zakurzyło, zapyliło, trzeba było umyć półki w witrynce, no i przy okazji też ogarnąć rośliny, podlać je. No i pokażę Wam, jak mi niektóre fajnie urosły. Na sam początek może hoya undulata. Hoya undulata, jak ją kupiłem, to miała jeden liść, a teraz już ma cztery. Jest śliczna. Mam nadzieję, że kolejne liście urosną większe. Te teraz wyszły jednocześnie dwa i myślę, że też przez to trochę są mniejsze. No ale z drugiej strony cieszę się nawet z takich. Jest super. Rośnie w hydroponice. Właśnie była podlana. Jak widzicie, ta woda jest trochę mętna, bo ten gruz był widocznie nie aż tak idealnie wypłukany. No i trudno. I tak żyje i wszystko jest w porządku. Tutaj pokażę Wam moją hoję, która przeszła bardzo trudną procedurę, no bo moczyłem ją w domestosie. <laughs> To hoya Cao Dang Vietnam Af Villosa i ona przyszła do mnie z gnijącą końcówką. Ona była no chyba wychłodzona w drodze, bo wiem, że stała w wodzie wcześniej i po prostu przez to no w drodze do mnie było zimno i, i zaczęła gnić. I tę zgniłą końcówkę obciąłem, wymoczyłem to w domestosie rozrobionym w wodzie. Dodałem dosłownie kilka kropel do filiżanki wody. Stała w tym przez kilka minut, tak ze trzy minuty może, już nie pamiętam nawet, <laughs> wiecie. Kilka minut stała w tym. Później płukałem ją pod bieżącą wodą. Jeszcze postała trochę w samej wodzie, takiej czystej w szklance. Tak jeszcze trochę pomerdałem tym w tej szklance. Zostawiłem do wyschnięcia, no i posadziłem do gruzu. No i ta hoja żyje. Nawet zaczęła już rosnąć. Pewnie tego nie zobaczycie zbyt dobrze, ale pokażę Wam na zbliżeniu, że już podjęła wzrost. No super, ja się bardzo cieszę, bo myślałem, że będzie na straty, zwłaszcza że taki krótki pędzik był. Kolejną hoją jest hoja, której Włodek raczej nie lubi, bo wygląda jak trawa. Jest to hoya acicularis. I ta hoja ma pięć listków, ale fajnie, <laughs> że je ma. To i tak nie jest najgorsze, bo najgorsze jest tutaj. To jest hoya stenophylla.
która zaczęła rosnąć i wypuściła pędzik. Na tym pędzie wypuściła nawet trzy liście. Cztery liście, nie trzy. Cztery, ja dopiero tutaj pod innym kątem widzę, bo mi się dwa zlały. Tu są cztery listki e, nowe. Więc no fajnie, fajnie. Musicie mi uwierzyć na słowo. Pokażę Wam zbliżenie, e, ale no nie wiem, co o tym myśleć, dlatego że jak widać te liście tutaj są takie jeszcze znośnej długości, a te naprawdę wyglądają jak źdźbła trawy. Nie wiem, czy one jeszcze urosną, czy one już takie wypierdy zostaną. Trudno powiedzieć. Włodek mówi, że jak widzi to w telefonie, to wygląda tak, jakby mówił do gruzu i dwóch liści, które wystają z tego kubeczka, więc już skończę ten temat, ale są tutaj cztery listki, pokażę Wam na zbliżeniu, zobaczycie sami. Mam nadzieję, że kolejne liście, albo że te urosną, albo że kolejne będą trochę większe, no bo ciężko tu się tym chwalić. Ale podjęła wzrost, a to się liczy. Tu mam hoję, która bardzo szybko podjęła wzrost, bo nie wiem, czy pamiętacie, jak niedawno odpakowywałem hoję, hoję Genive. Ta hoja była nazwana na cześć pani, która uprawiała u siebie w ogrodzie różne odmiany hoi carnosy i hoi pubicalyx i dostałem ją całkiem niedawno. Ona wtedy była tylko dwoma liśćmi, a teraz już ma kolejny tutaj, kolejny malutki zaczyna rosnąć i dwa kolejne już chcą tutaj wyrosnąć. Więc jestem w szoku, że tak szybko i poszło i bardzo się cieszę. Super. Kolejny jest mój G P S, czyli hoya G P S siedemdziesiąt dwadzieścia, czy G P S siedemdziesiąt dwadzieścia i ona wypuściła już tutaj pęd. Nie wiem, czy będzie to dobrze widać, bo akurat on tak rośnie w liściu, ale pokażę Wam też zdjęcia. Czyli już podjęła wzrost. Bardzo mnie to cieszy, bo mega mi się podobają liście tej hoi, są śliczne i nie mogę się doczekać swoich. Teraz mamy mędę. Tę mędę naprawdę, no, męczyłem się z nią bardzo długo, to gniło ciągle i było nie tak. Zresztą może pamiętacie, że ją ciąłem już kiedyś i wszystko padło i tak dalej. No ale w końcu mi się przyjęła w gruzie i zaczęła rosnąć. Tutaj ma nowe listki, widać po różowym kolorze, że są nowe. No i, i cieszę się, <laughs> bo w końcu coś z tego jest. A żeby było śmieszniej, to ta reszta, bo to jest hoya Kentiana variegata. Reszta tej hoi została w doniczce z ziemią, bo nie ciąłem jej do samego dołu, tylko zostawiłem po jednym węźle w ziemi i to wszystko żyje. Również. Więc stoi sobie w witrynce. Jest to chyba moja jedyna hoja, nie, prawie jedyna. Mam dwie hoje w ziemi, a, bo drugiej się boję ruszać, więc na razie też stoi w tej ziemi, ale może się to niedługo zmieni. W każdym razie tamta w tej ziemi żyje, chociaż nie podoba mi się to podłoże i może je zmienię, a może ją tak zostawię.
Trudno powiedzieć. Skoro tutaj już rośnie w gruzie, to nie będę się tym martwił. No i ostatnia hoja, coś mi gardło <clears throat> wysiada. No i ostatnia hoja to jest hoja, zobaczcie, jaka już wielka, śliczna. No wielka może nie, ale dużo większa. Hoya Nicholsoniae New Guinea Ghost. I to jest hoja, która była kapustą bardzo długo, czyli rosła tylko tak zwarcie tutaj na dole, wypuszczała tylko takie listki jeden przy drugim, ale w końcu zdecydowała się na wypuszczenie pędu. I na początku na tym pędzie wypuściła sobie jeden listek tutaj, jeden tutaj. Mówiła, szkoda, że tak łyso, ale już tutaj wypuszcza drugi, tutaj już ten nawet trochę podrósł, kolejne dwa rosną, więc myślę, że będzie wspaniale i że będzie dobrze rosła dalej. Bardzo mi się podoba. Naprawdę jest śliczna i ona się tak jeszcze opala na różowo. Ja jej nie mam aż pod tak mocną lampą, ale jak ona dostanie więcej światła, to wtedy robi się taka srebrna z różowym takim połyskiem. No ciężko, ciężko to nazwać, taki ma w sobie jeszcze różową poświatę taką. O, super. Ale i tak jest piękna. No dobra, to tyle jeśli chodzi o hoje. A teraz przejdźmy do innych rzeczy. Spójrzcie na tę hoję Metalhead. To jest hoja, którą e, kupiliśmy kiedyś tam z Holandii po prostu. Kupiliśmy, przyjechała. I bardzo, bardzo długo była mała i... Nie, znowu, to jest kurz, to jest kurz, to jest kurz i to przez to.
No. A przynieść ci wody?
Ja, e...
Trzeba rozpuścić ten płyn.
Po co? Ja tu mam wodę, mam w spryskiwaczu. Sorry, nagrywam już trzecie podejście tego, bo mam po prostu atak alergii, bo ja mam uczulenie na kurz i takie roztocza i w ogóle nie wiem na co. W każdym razie ledwo oddycham już w tej chwili, ale dlatego, że ta alokazja jest cała brudna. Ja zaraz ją wyczyszczę i wtedy zobaczycie, jak ona zajebiście wygląda, bo na razie to jest syfiasta, ale za chwilę zobaczycie, jak ona wygląda, no, po tuningu. W każdym razie ta alokazja bardzo długo była mega, mega nędzna. Po prostu była takim wypierdem o tej, tej wielkości gdzieś. Wypuściła w międzyczasie dzieci, które oddzieliliśmy, bulwy. No i teraz te bulwy, yy, o tutaj jest też Metalhead. E, I, i to wszystko jest, no, mama i dzieci, e, więc no, po, podobnej już wielkości. Teraz trafiły do, w hydroponice wstawiliśmy je do akwarium, wiecie, do, na witrynce postawiliśmy akwarium na półce, w sensie w środku, postawiliśmy pod lampami akwarium, w którym stały wszystkie takie małe alokazje, bulwy i tak dalej. I one były mm, razem w jednym zbiorniku z wodą, tak jak hoje zrobiłem, żeby po prostu mieć mniej roboty. No i nie sprawdziło się to doskonale, gdyż część z tych roślin zaczęła marnieć i gnić i w ogóle no, jest teraz do niczego.
Boli.
Na przykład alokazję poli, ale niektórym się to ewidentnie mega spodobało, bo zaczęły wypuszczać takie właśnie liściory jak te tutaj. I każdy kolejny większy. Ten niestety spotkał się już ze słońcem, znaczy z lampą i przez to się przypalił, co mnie strasznie boli, bo po prostu tak wam go chciałem pokazać w całej takiej okazałości, bez tych skaz. Ale dobra, umyjmy to i zobaczymy wtedy, jak to wygląda. <clears throat> Nie no, po prostu nie mogę. No dobra, ale umyjmy to i zobaczmy, jak to wygląda bez tego kurzu. Mam tutaj mój płyn micelarny, którego używam do mycia liści. A gdzie mam... A, tu, dobra. Mam też ręcznik papierowy. Ja cały czas używam tego płynu i nie mam żadnych złych skutków tego, chociaż nastraszyliście mnie tym, że to trzeba zmywać i powiem Wam, że do mycia takiego, żeby wyczyścić porządnie, ten płyn lepiej mi się sprawdza, jak dodam do niego trochę wody jeszcze, więc nalałem płynu, popryskałem trochę wodą i przetrzemy liście. Jak jest bardzo zatłuczony, tak jak w tym wypadku po siatkowaniu gładzi, może być konieczne umycie jej na przykład dwa razy, po to, żeby pozbyć się tego brudu ze wszystkich załamań, bo no wiadomo, że tutaj są te nerwy zapadnięte i tam się gromadzi również brud, więc jest na pewno konieczność gruntownego umycia, często niejednokrotnie, bo dopiero jak to przeschnie, to wtedy dopiero widać znowu, gdzie ten brud został, a gdzie nawet jest taka jeszcze warstwa w ogóle hydrofobowa i ona jest matowa nawet po zamoczeniu, bo po prostu woda wcale tam nie doszła i ten płyn nie doszedł do blaszki liściowej, bo jest tutaj jakiś syf. Ale po takim umyciu, no i myję tylko od góry, jak widzicie, nie myję od spodu liści, bo tak jak niektórzy mówili o tym, że to może zatykać y, aparaty szparkowe w liściach, no to w roślinach, które nie są roślinami wodnymi, które nie wypuszczają liści ponad wodę, aparaty szparkowe są od spodu, nie na wierzchu. Więc tutaj nie ma to zastosowania. No i zobaczcie teraz ten liść i ten. No nieźle, no nieźle. Więc e, tak sobie to muszę umyć wszystko, no ale stwierdziłem, że przypomnę Wam o tym triku z myciem płynem micelarnym, bo to już było dawno i wzbudziło duże kontrowersje. Wiele osób się zastanawiało, czy to można, czy nie można, czy to nie zabije liści, e, czy całej rośliny sobie nie zmarnują, nie poparzą. Ja bym kalatei tym nie mył, e, no bo one mają bardzo delikatne liście i po prostu samym tym tarciem można im zniszczyć e, tkanki. To już nawet nie chodzi o płyn, ale o samo takie tarcie, więc no nie wiem, a, a przy takich grubszych, nawet tych welwetowych, to nie ma żadnego problemu. No i o, Jest już troszeczkę lepiej. Ale o co chodziło mi z atakiem korzeni hydroponicznych? Tutaj tych korzeni jeszcze tak dużo nie mam, ale mamusia dała czadu. Ona stała właśnie w tym akwarium. A, tutaj zobaczcie. W tym akwarium niektórym roślinom się spodobało i postanowiły wypuścić tyle korzeni, żeby zabrać wszystkim innym po prostu składniki odżywcze i wodę. Dlatego będę je musiał rozdzielić i jakoś z tych korzeni, znaczy te korzenie jakoś oswobodzić i wyciągnąć. Tutaj mamy alokazję Pink Dragon, jak widać taką nędzną właśnie, o, tylko jeden liść i, i mała bulwa, bo to jest jakaś taka nowa. A tutaj mamy Macrorrhiza Stingray. No i ona trzeci listek produkuje, idzie w dobrym kierunku. Będziemy ją przesadzać, ale nie na wizji, myślę. Natomiast chyba że kiedy indziej jakiś jeszcze będziecie chcieli odcinek o alokazjach, to możemy sobie poprzesadzać. A tutaj mamy potwora z takimi korzeniami w takim kubeczku. Więc wyobraźcie sobie, jakiej wielkości była ta roślina niedawno, skoro zdecydowałem się na posadzenie jej w takim kubeczku. Teraz ten kubek jest nawet zdeformowany przez to, że no, tak urósł tutaj pęd. A dodatkowo jest tutaj jeszcze mały dragonek, <laughs> który się zaplątał, no bo posadziliśmy wtedy dwie, dwie bulwy chyba, tak mi się wydaje, albo już. Bo, a, bo ta Metalhead była tak nędzna, że ona zrzuciła prawie wszystkie liście i wróciła prawie że do stanu bulwy, więc posadziliśmy coś jeszcze z nią, żeby nie było tak pusto w tej doniczce. No i troszeczkę urosła. Jest naprawdę niesamowita. Po prostu cudowne te liście są. Mega. Polecam bardzo. Teraz mi się strasznie spodobała. Nie jest jak Venti, e, chociaż trochę jest, ale jednak różni się od niej. No, jak dla mnie fajna. I stwierdziłem, że te musimy oswobodzić. I, aha, i tutaj jeszcze też mamy dwie stingrayki. Ja nie wiem, namnożyło się tego. Dobra. I będę próbował jakoś to rozciąć. Więc teraz będą drastyczne sceny cięcia kubka. Chyba najpierw wysypię trochę gruzu, tyle ile się uda, żeby mieć trochę więcej luzu w tym kubku, bo, bo jest tutaj to napięte jak... No nie, już nie będę mówił co. No i chciałbym tego dragona nie zabić przy okazji, nie? Bo to też jest jakby... <laughs> Ja. Iska. Dobrze, że te kubki są takie cienkie. Może go rozerwę rzeczywiście. Boję się.
Trochę się cykam. Jezus. No i jest. Oswobodzona. Udało się. Nawet poszło lepiej niż myślałem, przez to, że ten kubek jest taki cieniutki. O, wow, tu jaki system korzeniowy, no szok. Ale jest żywy i ma jakiś korzonek, więc dobra, trafi do osobnego kubka. No trudno było mu tutaj konkurować o cokolwiek z tym potworem. Ale spoko, no. Nie będę tutaj niczego szukał, oddzielał. Niech sobie urośnie, może, może wyrosną tutaj i się zagęści, ta roślina będzie więcej, fajnie będzie wyglądać. No dobra. Wezmę dla niej taką dużą doniczkę hydroponiczną, bo stwierdziłem, że jak ona idzie w tym kierunku, no to dajmy jej szansę. Umieszałem gruzu. Jak nie wiecie, co to gruz, to mam odcinek o tym i zapraszam, będzie tutaj podlinkowany na górze. Jak widzicie, tutaj system korzeniowy jest całkiem rozbudowany i on gdyby nie był tak ściśnięty, to by był jeszcze bardziej rozbudowany. Dlatego alokazji nie można sadzić do malutkich doniczek, w których będą przyduszone, bo one nie lubią być przyduszone w ziemi, więc trzeba im dać odpowiednią przestrzeń dla rozwoju korzeni. Poza tym przy tak dużej roślinie na górze, no to na dole też musi być sporo, żeby się nie przewracała, no bo inaczej to będzie bardzo niestabilne i przy jakimkolwiek wietrze czy czymś to jest później problem. A nawet przy dotknięciu liścia można zrzucić roślinę z parapetu i potem będzie płacz, połamane liście. No dobra. Już nie będę wybierał tego tutaj z dołu. Szkoda czasu. No to teraz już nie mamy takiej siary, jak oglądaliśmy u Żanety alokazję w tym filmie od Was, który, gdzie pokazywaliście swoje ulubione rośliny i miała takie piękne alokazje w hydroponice, to teraz ja już też zaczynam mieć ładne i się cieszę. <laughs> Ogólnie w tej hydroponice jest naprawdę łatwiej utrzymać te rośliny w takim stanie, że mają dużo liści i że wyglądają fajnie, bo w ziemi nie zawsze to działa. Niektórzy mają więcej szczęścia, niektórzy mniej, to zależy od wielu rzeczy, od warunków w domu, od tego jak podlewają. Niektórym się sprawdza podłoża ziemne i, i nam też dobrze rosły do czasu, w sensie zimy są najgorsze przy ziemi, a tak to latem to jest spoko, można lać te nawozy. Ja w ogóle zamierzam już teraz zaatakować alokazję biohumusem, bo, bo takie miałem odczucia, że Jak dostają dużo biohumusu na wiosnę i w tym sezonie wzrostu takim, te w ziemi oczywiście, to wtedy pięknie nam rosły i, i naprawdę co chwilę były nowe liście i coraz większe. A jak dostają mniej tych nawozów, to jednak one są takie biedniejsze, zagłodzone i wtedy odrzucają liście dolne, no bo nie mają składników odżywczych, więc jak odrzucają Wam liście dolne, to też ich nie obcinajcie od razu, bo w roślinie niektóre składniki odżywcze mogą być odzyskane. Nie wszystkie, ale niektóre są mobilne i po prostu roślina może je zabrać z jednego liścia i przekazać do na przykład nowych i dzięki temu no nie będzie zabijać kolejnych, bo jeżeli ona zrzuca liść dlatego, że nie jest w stanie wyprodukować nowych, a wiadomo, że dla niej nowe liście są bardziej priorytetowe, bo roślina się rozwija w ten sposób, no to jeżeli utniecie ten żółknący liść, z którego ona dopiero zaczyna zabierać te składniki pokarmowe, no to sprawicie, że ona będzie musiała zabić kolejny, bo nadal ich nie ma. Więc będzie jeszcze gorzej. No oczywiście warto jest nawozić te alokazje dosyć obficie, bo inaczej to one no, będą łyse i nie będą rosły. Dlatego zobaczymy, jak teraz będzie. My obecnie stosujemy do alokazji, tak jak mówiłem Wam wcześniej, że stosuję te nowe nawozy do hydroponiki. Już ta, ten ręcznik już mi się zrobił taki brudny, więc zrobię sobie nowy. Stosuję nowe nawozy do hydroponiki, w sensie te Advanced Nutrients i to drugie, jak to się nazywa? <laughs> Ja ciągle zapominam, to takie fioletowe. Plagron.
Dobra.
Plagron. Ciągle mi się to z hygrolonem myli. Bo hydro. Plagron hydro. I ten Plagron hydro jest dwuskładnikowy, tamto mamy trzyskładnikowe.
Trudno, będziesz miał wypieki.
Aż takie mam?
No. No.
No. O matko. Powiem wam, że trochę mnie ten kurz przydusił. Już po prostu ledwo oddycham, <laughs> aż mi jest gorąco. Muszę to szybko wyczyścić, bo... I nie oddychać, a gadam i oddycham i wciągam to powietrze z tym syfem. No niestety, tak to jest właśnie.
No.
Mogłem wziąć tabletkę na alergię wcześniej. Kurde. Gdyby człowiek pomyślał czasem, no. Ale wracając do tych nawozów, no to stosujemy teraz ten Plagron i stosujemy ten Advanced Nutrients i powiem Wam, że jeśli chodzi o alokazję, to rzeczywiście widzę tutaj na przykład, że jest nieźle. Natomiast jeśli chodzi o... Powiem wam, że nie wiem, czy ja za wysoko jej nie posadziłem.
Moim zdaniem o wiele.
Kurwa. Bez sensu. Dobra.
Przerwa.
Weź mi tabletkę na alergię. Nie mamy też tych w szafce tam? W tym, w tym, tym? Na pewno? Boże.
Powiedz, że chyba za wysoko.
Patrzę na tę alokazję i stwierdzam, że trochę mnie zaćmiło od tego uczulenia i ona jest za wysoko posadzona i ona się nie, nie trzyma w tym, więc sorry, ale muszę ją jeszcze raz posadzić. No dobra, jest ok. Jest lepiej, jest posadzona głębiej, teraz już się tak nie kiwa. W miarę ją przetarłem, chociaż z tego kurzu tak najbardziej już... Ale cały czas mi mnie kręci w nosie i... Może ja mam alergię na alokazję. Ja już ją odsunę dalej trochę. W każdym razie wygląda pięknie, no jest naprawdę zachwycająca, taka błyszcząca i metaliczna.
Przytul się do
Ona ma taki metaliczny połysk właśnie, no może dlatego się nazywa Metalhead, tak myślę. A i tu jeszcze mam tę małą bździągwę. O. Dobra, ale ona trafi do osobnego kubeczka. Nara. Muszę ją na chwilę tu przełożyć. Jakieś szczątki organiczne wyciągnąć. W sumie to to wsypię do, do tego, do ziemi, co mi tam, nic się nie stanie. Bo zrobiłem też trochę ziemi, bigosu wymieszanego z ziemią uniwersalną, dlatego że muszę przesadzić to. To jest hibiscus variegata, którego mam już od dłuższego czasu i on przez zimę to tak wcale nie rósł. W ogóle był taki słaby, ale w końcu zaczął trochę rosnąć. No i stwierdziłem, że muszę mu wymienić trochę ziemię, bo, bo taka ta ziemia jakaś mi się nie widziała. Więc o, no system korzeniowy, jak widać, nie jest wielki, e, dlatego dostanie nowe podłoże. Oddzielę trochę tego, co tutaj jest, no ale tak tylko z grubsza, nie będę się tutaj bawił w uszkadzanie korzeni, których i tak za dużo nie ma. A tutaj w dziurawym wiadrze, znaczy w pękniętym, nie w dziurawym, e, wymieszałem sobie bigos i ziemię uniwersalną i wrzuciłem teraz jeszcze tę resztkę gruzu, więc będzie jeszcze luźniej troszkę. Ale też nie chciałem, żeby to było aż tak luźne, dlatego nie zrobiłem tutaj normalnego bigosu, no bo, no bo ta roślina jednak potrzebuje trochę wody i, i za szybko by wysychała, a mi się nie chce jej ciągle podlewać.
Dobra, przesadziłem sobie tego hibiskusa i, i spoko, niech tak sobie dalej rośnie. Na razie szału nie ma, ale zaczął pod... Pampuch je. Nie wiem, czy słyszycie, ale zaczął chrupać. E, zaczął rosnąć, więc myślę, że już będzie lepiej. No i ogólnie spoko, fajnie, że ma trochę tej wariegacji. Stoi pod lampą, może jak trafi na parapet w kuchni albo w sypialni, to będzie lepiej. Na parapecie w sypialni pięknie kwitnie nam klonik, już chyba czwarty kwiat, więc naprawdę fajnie. Poza tym zakwitł nam też taki storczyk zwykły phalaenopsis, jakiś, jakaś krzyżówka taka, no wiadomo, hybryda z marketu. I co prawda no, on był w takim poważnym stadium zaniedbania, bo był raz podlany, raz niepodlany, e, przelany, kiedyś postał w wodzie, się okazało, że, że kiedyś jakoś tak się, nie wiem, rozpędziliśmy z podlewaniem, że e, w tych osłonkach, w których one stały, po prostu była woda i no, trochę im to zaszkodziło, ale generalnie jak widać wrócił do, do żywych i postanowił zakwitnąć. Tutaj mam innego storczyka w reanimacji właśnie z tej samej okazji. Otóż, no też, o Boże, o nie, już z tego nic nie będzie, widzę. No, zgnił całkiem, no i w dupie. I tu mój sabotek właśnie. O Jezus, no trudno. Nara. Nic z tego. No ale Włodek jak kupował chiritę, czyli tego niby skrętnika, to znalazł na podłodze w obi taką begonię. Powiecie, powiecie mi, jaka to jest begonia, bo ja nie wiem. Taka czerwona. Z jaśniejszym, nie, chociaż to jest zgniłe, to nie jest jaśniejsze, to jest po prostu martwa tkanka. E, otóż te begonie posadziłem, naciąłem na nerwach, tak jak się robi przy tych begoniach. Posadziłem do tego mchu, w którym też stała, stał ten storczyk nieszczęsny. No i nie, nie wiem, no od tego czasu tak sobie ten liść tam stał i wypuścił korzenie. Więc można go będzie posadzić do ziemi i uprawiać tak jak inne begonie. No i mamy jedną begonię gratis. Fajnie. Dobra, odkładam to na razie na miejsce. Przykryję, ona stała w tym kloszu. No bo begonie można ukorzeniać z liści, chociaż nie zawsze się to udaje i nie u wszystkich begonii, ale w, u wielu się udaje. A poza tym to jeszcze chciałem Wam powiedzieć, że te skrętniki, znaczy te chirity, bo mam jedną chiritę, która jest już ukorzeniona, druga się ukorzenia, bo jeszcze jeden liść był taki brzydki, go urwałem, po prostu wsadziłem do wody, może też się ukorzeni. Więc może jakieś sadzenie jeszcze nagramy za jakiś czas, nie wiem, zobaczymy. Poza tym jeszcze odnośnie tego bazarku, który był i tych zakupów wszystkich, chciałem Wam powiedzieć, że rośliny są zapakowane w taki sposób, że paszporty są przyklejone na paczkach, więc możecie je sobie od razu odkleić, jak ktoś potrzebuje, albo wyciąć i zostawić, tak, no bo ja wiem, że na doniczkach to jest fatalne. Zresztą ja nie wysyłałem teraz nic w doniczkach, ale sam mam takie paszporty, które są na doniczkach i po prostu ni cholery nie da się ich odkleić.
Ale poza tym, no, chciałem bardzo podziękować za udział w tym bazarku, zakupione rośliny, no bo w ten sposób też wspieracie mój kanał i dzięki temu ja mogę kupić później więcej roślin czy jakichś innych rzeczy, których potrzebuję tutaj do prowadzenia tego kanału. Więc bardzo Wam dziękuję za to, że zrobiliście te zakupy. Mam nadzieję, że rośliny będą Wam ładnie rosły. Czekam na jakieś aktualizacje, jak już coś fajnie urośnie. No i myślę, że w tym odcinku to tyle. Już mi trochę lepiej, więc już chyba ten kurz trochę się ode mnie oddali. A może to po prostu to, że odsunąłem się od tej alokazji. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Przytulę się do hoi, może będzie mi lepiej. E, no, o, nie chcę undulata. No i, e, no i to chyba tyle w tym odcinku. Rośnij. E, dziękuję patronom za wspieranie kanału, dziękuję Wam za to, że jesteście. Dajcie mi suba, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, bo też mi to pomoże. Zapraszam na inne odcinki, dajcie lajka, napiszcie komentarz, napiszcie mi, która z tych roślin tutaj dzisiaj pokazanych Wam się najbardziej podobała, albo jaką roślinę ostatnio zabiliście, co wolicie. No i e, to chyba tyle. Dziękuję za to, że jesteście. Do zobaczenia w następnym odcinku.